Parostatkiem piękny rejs, statkiem na parę, w jakiś rejs.
Witajcie, kochane Żydy. W dzisiejszym dniu znajdujemy się na wyspie Langkawi. Dzisiaj na Perhentian Cenang idziemy sobie na łódkę, popływać dookoła wyspy i pozwiedzać inne mniejsze wyspy. Będziemy robić właśnie to. Island hopping. Boy, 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 boy. <laughs> Żydowskie dyskont znowu nie zostało zaakceptowane. Nie oznacza to, że będę się poddawał. Będę dalej próbował uskuteczniać żydowskie dyskont w każdym miejscu, w którym się pojawię, bo wierzę w mój sukces.
A teraz jedziemy na rejs po pobliskich wyspach. Porozmawiajmy o czymś sensownym. Może wy do nas macie jakieś pytanka, także będziemy się starać na wszystkie odpowiedzieć.
Nie.
Nie?
Nie.
To nie. Ja jestem otwarta. Żydek jest otwarty na wszelkie pytania. Także kto pyta, nie błądzi.
Kto pytał? Kto pytał, Marta?
A pewnie dużo, dużo ludzi ma jakieś pytania.
Nikt nie pytał.
Ostatnio byliśmy na plaży i taka grupka do nas ludzi w szatach podeszła i to zro, zro, mogę zrobić z wami sobie zdjęcie? A myślałam, że chodzi o Piotrka, on taki przystojny jest. Ja tak sobie stanęłam w boczku, on mówi, nie, ja z obojgiem chcę zdjęcie. No normalnie jak gwiazdy. Gwiazdy w Nowym Jorku.
Normalnie poczułem się jak Cezary Pazura w trzynastym posterunku.
Nie spodziewamy się wielkiego wow. Przynajmniej ja się nie spodziewam. Za tak niską cenę. Bo on jest większym Żydkiem ode mnie tak naprawdę. Bo jak... Jak...
Żydostwo mi płynie we krwi. To na tyle. No, przyszła druga para, na którą czekaliśmy. Jedziemy, znowu jedziemy na łódkę. Na łódkę idzie.
My prowadzimy stado. Idą za Żydami. Dziś to Żydy ustalają wszystko w tym uniwersum.
O, no cóż, to daje do myślenia.
Chcesz czy nie? Tak musi być. I co? Pięć dych za fotkę? Ile?
Dorzucę jeszcze.
A powiedz, jak na Dominikanie jest ze zdjęciami.
Dorzucę. Nie, to bardzo dobra była cena.
Bardzo dobra cena?
Bardzo, no.
Ja pierdziel.
Wspomnienia masz jakieś teraz. Weszłeś do tej puli.
czterdzieści euro. Ile? Za zdjęcia.
Gdzieś.
Zrobione GoPro.
Ale pod wodą.
Rozmazane jakieś. Mordy powykrzywiane. Ale są wspomnienia. Tu jest głowa. Tu jest brzusio. I tu jest... O, to chyba Ladyboy. Czekaj, czekaj, mordo. Marta chyba inaczej to widziała.
Twarz, cycuszki, tutaj.
Kurde, jak to po polsku powiedzieć? Wyspa kogo? To się nazywa wyspa...
Brzuszek?
Eee... Kurde, jak to po polsku powiedzieć? Wyspa kogo?
E, kobiety w ciąży. Kobiety zaciążonej.
Wyspa kobiety zaciążonej.
Uciążonej też. Co, znaleźliśmy się w nieodpowiednim miejscu, w nieodpowiednim czasie.
Nie no, wygląda na odpowiednie.
Uśmiech?
Zrób jakieś salto.
Moją wagą jest wręcz niewskazany.
To zrób cyckiem fikołka.
Piękny park z dziką naturą. Mały postój na arbuzowy soczek. Nie chciałam tego widzieć. Tam drugi pływa. Aż mam ciarki. trzydzieści stopni. Oh no, oh no, oh no, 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 oh no.
Już nie chcesz pływać?
You have more bigger than this one.
So I can swim with them, yeah?
Can, can. This is not uh, dangerous.
So I can.
No bite, no scratch, no anything. This is just like finding food or walking around. Mm, not dangerous.
Scary.
If if the lizard like uh, for a pretty girls, then they eat pretty girls only.
A.
Bigger one also. I here also coming, walking and then eating, finding the food here, then can go back. But no, no anything problem with this. Don't worry.
Crazy.
Here snake also, you don't worry. Here snakes also not do anything.
Wtedy wdrożyć w to drugiego dziecka.
Yeah, it's good snake, be very big one, but not do anything.
Mm.
Yeah.
Is it something dangerous here?
No, no dangerous anything like.
No?
Widzisz, więc jesteś w niebezpieczeństwie, Marta.
Oj, oj, oj.
One tylko pretty girl.
Oj, oj, oj.
Ja jestem, ja jestem bezpieczny. <laughs>
Follow me, my friends. I'll take you for an amazing journey. Idziemy na wycieczkę. Biała Piotrek lecz Piotrek jest uparty. Nie lubi dawać mi swojej karty.
Jak było na łodzi?
W tych sześciu miesiącach podróżowania cycki to już będę miała dosłownie do pępka od tego skakania.
Po wycieczce zgłodniliśmy, więc przyszliśmy na jedzonko. Ja wzięłam honey chicken, roti naan i chocolate milkshake. Piotrek, co bierzesz?
Chicken curry, double cheese naan i chyba ziemniaczki.
Złożyliśmy zamówienie, wzięliśmy chyba z osiem rzeczy i gościu nic nie zapisał.
To nie jest tak dużo. Raz byłem w Irlandii na takiej kolacji firmowej. Gościówka chyba zapamiętała zamówienie od ośmiu osób.
Wow.
No. Każdy brał coś do picia i główne jedzenie, nie?
Szacun. Czekamy na jedzonko. To, co Żydki lubią e, najbardziej.
Twoje roti jest robione.
Jeść tanio i dużo. Nasze życiowe motto.
I później na plażę wyleżeć idziemy.
Część jedzonka już przyszła. Ciekawe, co jest co. Ja spróbuję. Dobra, honey to jest. Nasze roti. Piotrek wziął serowe roti. W sumie.
Double.
<clears throat> Ale to ostre jest. Honey chicken jest ostry. Nie wiem, kto go kultury uczył.
Prawdziwy Hindus.
A jeszcze mówię z pełną buzią.
I to by była końcóweczka dzisiejszego dnia na plaży
Ostatni dzień w Langkawi.
Langkawi!
Jej!
A więc żegnamy się tym gestem z Langkawi. Dziękujemy.